Szanowni Państwo, nazywam się Marek Makowski, jestem doktorantem Wydziału Humanistycznego Uniwersytetu Humanistyczno-Przyrodniczego imieniem Jana Długosza w Częstochowie. Mam przyjemność przedstawienia Państwu wykładu zatytułowanego Miejsce kobiety w średniowiecznej Europie. Święta Kinga, przykład, który przeczy stereotypom. Ten wykład postanowiłem podzielić na dwie części. W pierwszej chciałbym, byśmy się bliżej przyjrzeli roli, jaką zajmowała kobieta w średniowiecznej społeczności. Natomiast w drugiej części chciałbym przybliżyć Państwu fakty z życia świętej Kingi. Może troszeczkę również zahaczymy o jakieś wydarzenia legendarne, nie do końca udokumentowane, ale summa summarum myślę, że będzie to ciekawy wykład i mam nadzieję, że z życzliwością przez Państwa przyjęty. Choć w zdecydowanej większości przypadków kobiety w okresie średniowiecza brały niewielki udział w sprawowaniu władzy w ówczesnych państwach, księstwach czy życiu miast, to jednak nieprawdą jest, iż pomimo powszechnego myślenia zostały całkowicie zepchnięte na margines społeczeństwa. Zdarzało się, że sytuacja zmuszała je do sprawowania regencji w imieniu swoich synów lub wychowywania i reprezentowania przyszłych synowych. Zdarzały się przypadki, że zarządzały klasztorami, sprawowały nawet funkcję mecenasów kultury. W tym kontekście pochlebnie o kobietach wypowiada się mistrz Wincenty. Przypisuje kobiecie, aczkolwiek w pewnym sensie niechętnie, ważną rolę nie tylko w życiu rodzinnym, ale również politycznym. Utrwalony przez wieki stereotyp myślenia o roli kobiety w średniowieczu znacznie pomniejszał jej rolę, często spychając na głęboki margines w świecie zdominowanym przez mężczyzn, można powiedzieć w świecie patriarchalnym. Według tych schematów dla mężczyzn zarezerwowane były stanowiska tak w życiu publicznym, jak i ewentualne awanse, które się z tym życiem wiązały. Takie wykreowanie stosunków między płciami odbiło się niekorzystnie na możliwościach kobiet, utrwalając w przekonaniu ogółu myślenie, iż kobieta ma mniejsze zdolności intelektualne, słabość fizyczną ją bardziej dotyczy, a często przypisując jej również mniejszy autorytet. Zadania przypisywane kobietom często ograniczono do rodzenia, wychowywania dzieci i sprawowania takiej roli matrony zajmującej się ogniskiem domowym. Wśród propagatorów takiego myślenia znalazł się Jan Chryzostom, który pisał, iż kobieta zostaje uświęcona jedynie poprzez macierzyństwa. U liczących się w okresie średniowiecza możnych, stanowiących wierzchołek hierarchii społecznej, panowało przekonanie, że na kobiecie spoczywa obowiązek zapewnienia sukcesji panującej dynastii lub rodu. Kobieta często zachodziła w ciążę.
Naukowcy tutaj obliczyli, że zdarzało się tak nawet 10 razy w jej życiu. Słabe wykształcenie i niski poziom umiejętności wśród średniowiecznych medyków był jedną z przyczyn częstych zgonów, do których dochodziło podczas rozwiązań ciąży. Bezpłodność, komplikacje związane ze słabym zdrowiem średniowiecznej kobiety często eliminowały ją jako partię rokującą możliwość wejścia w udany związek małżeński, który miał zapewnić następcę tronu lub sukcesję jakiegoś zacnego, zamożnego rodu. Stąd też utarło się takie myślenie, że najlepszym potomkiem jest właśnie potomek męski, który tą sukcesję miał władcy zapewnić. Opiekę nad dzieckiem płci męskiej często zlecano nauczycielom, wychowawcom, a w zależności od potrzeb innym pedagogom, którzy zgodnie z zaleceniami panującymi w epoce średniowiecza wpajali chłopcu przydatne umiejętności, jakimi powinien cechować się późniejszy następca tronu, książę lub rycerz, lub na przykład hierarcha w kościele chrześcijańskim. Potwierdzało to zasady patriarchalnego społeczeństwa, gdzie na następców tronu i zaszczytów władzy wyznaczano głównie chłopców. Inne kanony towarzyszyły wychowywaniu młodych córek królewskich, książęcych lub z innych rodów możnych. Dziewczynki wychowywały się w klasztorach żeńskich, tam przebywały z innymi rówieśniczkami, które poświęcano stanowi duchownemu. Uczyły się takich cech jak cierpliwość, pobożność, a także nabywały umiejętności modlenia się, rzadziej pisania, czytania, śpiewu czy robótek ręcznych. Wychowywano je w duchu uległości wobec osób starszych, głębokiego szacunku do nich, do rodziców oraz uległości do przyszłego męża. Nieco inaczej prezentowało się wychowanie w domu ojcowskim. Tam dziewczynka uczyła się śpiewu, haftowania, gry w kości czy na przykład szachy. Dziewczynki uczono na podstawie różnego rodzaju opowieści, opowiadań, czytano im żywoty świętych i w ten sposób starano się wpływać na wychowanie przyszłej wzorowej matki i żony. Ważnym elementem przeznaczenia dziecka, zwłaszcza dziewczynek, było znalezienie jak najlepszego kandydata na małżonka i w okresie średniowiecza rozpowszechniony był zwyczaj tak zwanych zarękowin, czyli zobowiązujących zaręczyn. Dobrze urodzone dziewczęta poddawano temu procederowi już w wieku pomiędzy drugim a piątym rokiem życia. Kilka lat później odbywał się zapowiedziany wcześniej ślub. Istotnym elementem zamążpójścia dziewczynki, a później młodej kobiety stawał się jej posag i odpowiednie zabezpieczenie go. Za wiek dojrzały dziewczyny uważano okres, w którym kończy ona 12 lat. Ideałem ówczesnej kobiety średniowiecza była wysoka, szczupła blondynka, która cechowała się niebieskimi oczami i małymi ustami. Można w tym miejscu zauważyć szczególne podobieństwa w malarstwie z tamtego okresu, do przedstawień choćby Marii Panny, tak często używanej i wykorzystywanej w sztuce średniowiecznej, głównie w malarstwie. Mężczyźni przy wyborze przyszłej partnerki kierowali się właśnie wyglądem zewnętrznym, często stawiając cechy charakteru takie jak pobożność lub cnota niżej niż pożądanie. Opisując zalety i pozytywne cechy kobiety doskonałej w epoce średniowiecza, warto odnotować również wady, a w zasadzie takie przywary, które były potępiane przez ówczesnych mentorów i wychowawców. Szczególny niepokój, żeby nie powiedzieć zgorszenie, budziły zabiegi kobiet zmierzające do upiększania się. Stroje, fryzury, ówczesne maści, dzisiaj znane jako kosmetyki, wywoływały często niechęć i stanowiły sprzeczność w modelu pełnej cnót i pobożności niewiasty. Z kolei takie cechy jak gadatliwość, kłótliwość, ciekawość to cechy, które szczególnie skazywały kobiety na potępienie, niechęć w oczach ówczesnych kaznodziejów i wychowawców. Zamiłowanie do sztuki, w tym do tańca, również nie zawsze stawiało kobietę w korzystnym świetle, gdyż była narażona na zarzuty, iż utrzymuje kontakty z diabłem lub innymi siłami nieczystymi. Okres średniowiecza wypracował osobną definicję kobiety. Określano ją często trzema słowami, jako dziewica, żona lub wdowa. Pozbawione rodziny znajdowały się poza określoną w epoce kobiecie rolą. Gorzej by nie powiedzieć, że najgorzej postrzegana była właśnie wdowa, często podejrzewana o prowadzenie się godne potępienia. Przestrzenią zapewniającą wolność, dającą szacunek i zarazem możliwość realizacji kobiecie było jej uczestnictwo w życiu religijnym. Istotnym elementem postrzegania sytuacji kobiety w okresie średniowiecza były jej prawa, a w zasadzie ich brak, gdyż kobietę w tym czasie reprezentowali mężczyźni. Zdarzało się, że był to jej ojciec, brat, starszy brat, a czasami najstarszy z synów. Doskonale relacje damsko-męskie epoki średniowiecza oddaje krótki cytat. Gdy była w małżeństwie i skrępowana była prawami męża. Tutaj dzięki temu cytatowi Możemy sobie wyobrazić, że kobieta praktycznie w całości była podporządkowana właśnie woli męża. Dominacja mężczyzny nad kobietą była czymś oczywistym, niepodważalnym. W tym jednak miejscu warto również przekornie zaznaczyć wpływ i rolę kobiety, szczególnie świętej, na męża i otoczenie. Wywracać to może nieco powszechne przyjęte opinie, że mężczyzna pomimo władzy politycznej, jaką sprawował w państwie, w księstwie lub w jakimś konkretnym mieście, mentalnie podporządkowywał się żonie, kobiecie potężniejszej, bo wyposażonej we władzę niebiańską, pochodzącą wprost od Boga. W pełnej praw, nakazów i zwyczajów średniowiecznej rzeczywistości osadzone zostało życie bohaterki mojego wykładu, czyli Kingi. Później, czy też dzisiaj znaną jako Święta Kinga. Kinga urodziła się w 1234 roku na dworze jako córka węgierskiego króla z rodu Arpadów, Beli IV. Już wiele znaków zapowiadało jej narodziny, jeszcze więcej po jej przyjściu na świat świadczyło, że będzie bliska Bogu i Jemu poświęcona bez reszty. I tutaj taki cytat warty przytoczenia. Maluczką będąc, dała wielkie znaki przyszłej świątobliwości. Liczne cuda zapisane przez kronikarzy wypisują się w myślenie ludzi epoki średniowiecza, ugruntowując niejedną legendę poświęconą Kindze. Dzieciństwo Kingi przypadło na czas trudny dla Europy Środkowej, szczególnie ze względów gospodarczych, ale również natury politycznej. Ówczesne państwo Piastów, ale nie tylko, również wiele innych państw, ale tutaj szczególnie nawiązując do sytuacji, jaka panowała w Polsce, podlegało rozbiciu dzielnicowemu. Bratobójcze wojny i spory między książętami znacznie obniżały rangę księstw i ich wpływów w tej części kontynentu. Do tego nakładało się pewne zapóźnienie cywilizacyjne w stosunku do państw Europy Zachodniej. Jak wiemy, tam ten proces dokonał się troszeczkę wcześniej. Ten proces dziedzictwa cywilizacyjnego wynikający z przeszłości umożliwił szybszy rozwój państw Europy Zachodniej. Początek XIII wieku to również czas najazdów tatarskich, szczególnie dotyczących właśnie ziem polskich, ale również odbił się niekorzystnie na sytuacji Węgrów. I to właśnie bliskie zagrożenie obu państw stało się fundamentem połączenia węzłem małżeńskim córki króla Węgier i spadkobiercy księstwa sandomierskiego, późniejszego męża Kingi, Bolesława Wstydliwego. Można tu mówić o pewnym mezaliansie, na który powoływał się sam król Węgier, W liście do papieża Innocentego IV z 1254 roku król węgierski pisze o nierównych związkach swoich córek z książętami ruskimi i polskimi. W wieku zaledwie 5 lat, około roku 1239, obdarzona znacznym posagiem, bo 40 tysięcy grzywien srebra, Kinga przybyła do Polski, gdzie kilka lat później poślubiła 12-letniego Bolesława. Zgodnie ze zwyczajem opiekę nad młodocianą księżną roztoczyła matka Bolesława, Grzymisława. W tym czasie pobyt Kingi odbywał się na dworze księżnej matki w Sandomierzu i ten pobyt został przerwany najazdem Tatarów w 1241 roku. Spowodował on nie tylko ewakuację całego dworu, ale również konieczność szukania schronienia poza granicami kraju i rozłąkę z nim na prawie 2 lata. W tym momencie dwór przenosił się, przebywał m.in. na Morawach, na Spiszu, a nawet na ziemi węgierskiej. Zarówno spustoszenie pod względem materialnym, jak też znaczny ubytek ludności negatywnie wpływał na pozycję księcia oraz rozwój kraju, księstwa, którym zarządzał. Najazd tatarski ustał, jednak trudną sytuację Bolesława wykorzystywali jego przeciwnicy, książęta piastowscy, szukając w ten sposób łatwej zdobyczy i umocnienia swojej władzy. W tym czasie kolejno księstwa krakowskie zajmowali Bolesław Łysy i Konrad Mazowiecki. W trudnym momencie, w którym znalazło się panowanie Bolesława, z pomocą przyszła mu właśnie żona Kinga. Kinga użyczyła mężowi ze swojego posagu pieniędzy na niezbędne wydatki. Fakt ten ukazuje małżeństwo w zupełnie innym świetle, przeczącym stereotypom dotyczącym kobiety średniowiecznej. To nie mąż wspiera i ratuje żonę, lecz ona jego. Dowodem szacunku oraz wdzięczności, a także zabezpieczenia majątku księżnej stał się dokument wydany przez Bolesława Wstydliwego 10 marca 1257 roku, w którym nadaje on żonie na znak zabezpieczenia przekazanych pieniędzy Sądecczyznę. Ten dokument znamy jako przywilej w Nowym Korczynie. Dzięki temu dokumentowi Kinga staje się właścicielką ziemi, którą mogła samodzielnie dysponować. Korzysta też z własnej administracji, wydając polecenia niezależnie od woli męża. Stała się więc w tym momencie równą władzy książęcej, rzecz w okresie średniowiecza rzadka. Nie jest to jedyny przypadek mówiący o wyjątkowości stosunków Kingi i Bolesława. Małżeństwo wspólnie sygnowało dokumenty związane z fundacjami miejsc kultu.
I tak na przykład 2 marca 1257 roku Kinga i Bolesław wystawili wspólnie akt fundujący klasztor Klarysek w Zawichoście. Liczne nadanie dotyczące cystersów, norbertanek w Zwierzyńcu, ludności Krakowa, kościoła krakowskiego, a także innych osób prywatnych najlepiej świadczą o wspólnocie i wspólnych rządach, jakie razem sprawowali, i to również ukazuje ich szczególnie partnerskie stosunki. Należy w tym miejscu również wspomnieć o samodzielnie wydawanych przez księżną dokumentach. Jednym z nich wydaje się być przywilej wydany dla Starego Sącza, którego właśnie sygnatariuszką jest Kinga. Księżna wydała ten dokument w 1260 roku, zwalnia w nim miasto z opłat grodowych oraz zezwala na założenie 6 sołectw. Do wyjątkowych należą stosunki małżeńskie książęcej pary. Po zawarciu aktu małżeńskiego, który przypada na rok 1246, choć niektórzy badacze twierdzą, że było to rok później, w 1247, Kinga jako osoba bez reszty oddana Bogu przekonuje męża do pozostania w czystości. Początkowo przez pierwszy rok małżeństwa, a później przesuwa ten okres na następny czas. Ostatecznie zachowała czystość dozgonną, nie dając Bolesławowi następcy. Stało się to w znacznej sprzeczności z ówczesnym prawem i zwyczajami, gdyż żona podległa była mężowi, a władca miał co najmniej kilkoro dzieci, przy czym w gronie tym najbardziej, jak już na początku wykładu wspominałem, liczyli się synowie, potomkowie męscy, czyli przyszli spadkobiercy jego sukcesji. Pomimo licznych nalegań ze strony Bolesława, a nawet gniewu i prób złamania oporu żony, Kinga pozostaje nieugięta. Świadczyć to może nie tylko o oryginalności małżeństwa Kingi i Bolesława w tamtych czasach, w jakich przyszło im żyć, ale również o miłości, która cechowała ich związek. Sytuacja ta oddaje niezłomność też charakteru Kingi, która nie uległa pod wpływem perswazji męża, ale również można się przecież spodziewać, że taka presja była wywoływana przez innych członków dworu książęcego. Kinga wniosła również znaczny wkład w rozwój gospodarczy księstwa krakowsko-sandomierskiego. Znana legenda, z którą utożsamiana jest księżna, mówi o jej wizycie u swojego ojca, króla Węgier Beli IV. W czasie pobytu poprosiła króla, aby ten dał jej szyb solny.
Tutaj warto powiedzieć, że sól w ówczesnych czasach była towarem niezwykle poszukiwanym i bardzo, bardzo cennym. Król Węgier, by spełnić prośbę księżnej, przekazał jej ów szyb i legenda mówi, że Kinga wrzuciła do niego swój pierścień. Klejnot miał zostać odnaleziony w bloku soli w Bochni, co tutaj przedstawia prezentowana pocztówka. I właśnie znaleziono ten, według legendy, klejnot w Bochni w czasie poszukiwania soli w Małopolsce. Zasługi związane z odkryciem złóż przypisano oczywiście Kindze i ta legenda znana jest w wielu środowiskach. Jeżeli Państwo odwiedzą kopalnię soli, to na pewno spotkacie się z taką opowieścią przewodnika. Ile w tym prawdy? Z legendą rozprawił się profesor Jerzy Wyrozumski, znany polski mediewista, który tłumaczy jej narodziny ze skojarzeniem księżnej jako osoby mającej wpływ na przekazanie pewnych środków na poszukiwania i budowę szybów w kopalni soli. Wywieść z tego można również przypuszczenie, że Kinga wielokrotnie wspomagała działalność męża, hojnie dokładając się do inwestycji księcia Bolesława. Daje to obraz pary, która wspólnie gospodaruje na terenie podległego jej księstwa, ukazuje kobietę co najmniej w roli równej swojemu mężowi. Można powiedzieć, że jak na ówczesne czasy rzecz rzadka, by nie powiedzieć niezwykła. Obok działalności gospodarczej Kinga wniosła również szereg zasług w powiększanie prestiżu i pozycji księstwa krakowsko-sandomierskiego na ówczesnej arenie międzynarodowej. Niewątpliwie taki wydźwięk mają starania księżnej o kanonizację błogosławionego Stanisława Szczepanowskiego podjęte u papieża Innocentego IV. Pomimo początkowych trudności zabiegi te zostały zakończone zaliczeniem Stanisława w szeregi świętych. Stało się to w 1253 roku. Uroczystości związane z kanonizacją odbyły się 8 maja 1254 roku. Zgromadziły w Krakowie ówczesną elitę, nie tylko znaczne grono i zacne książąt piastowskich, ale również uczestniczył w nich król Węgier, brat Kingi, król Stefan V. W ten sposób wydarzenie to można kojarzyć z symboliczną nawet jednością państwa Piastów, które wiadomo podzielono na dzielnice. Tutaj we wspólnej uroczystości jej przedstawiciele dzielnic potrafili się spotkać i te uroczystości w jakimś sensie wpłynęły na ich spotkanie. Sądzę, że potwierdza to niezwykłą intuicję, którą musiała cechować się Kinga, ale również umiejętność prowadzenia samodzielnej polityki, jak również dalekowzroczność w próbach budowy jedności państwa Piastów i zjednywania mu sojuszników, choćby tutaj z sąsiadami, czyli z możnymi i królem Węgier na czele. W dniu 10 grudnia 1279 roku umiera Bolesław Wstydliwy, umiera mąż Kingi. Kinga opłakuje męża, pocieszając się faktem, że będzie mogła jeszcze bardziej poświęcić się Bogu i modlitwie. Wdowa oprócz Sądecczyzny, którą władała, uzyskała w zamian za zrzeczenie się rządów na rzecz księcia Leszka Czarnego jeszcze inne tereny, między innymi Biecz i Korczyn. Niedługo po śmierci Bolesława książę właśnie Leszek Czarny rozpętał spór z Kingą. Jego przedmiotem stała się właśnie ziemia sądecka, bardzo cenna dla księcia, do której książę Leszek rościł sobie prawa. Książę niechętnie patrzył na nadania i fundację Kingi, które wdowa robiła na rzecz kościoła. Sprzeciwiał się m.in. fundacji na rzecz zakonu klarysek, czyli planom zapisania im Starego Sącza. W tym przypadku również nie zawiodły instynkty i zdolności dyplomatyczne Kingi. Odwoławszy się do papieża Marcina VI, cierpliwie czekała na załatwienie sporu. Wypracowany kompromis nakazywał jej konieczność zwrotu Korczyna i Biecza w zamian za zgodę na fundację dla klarysek. Zamierzony cel udało się więc zrealizować. Przykład ten ujawnia nam jeszcze jedno oblicze Kingi, jako kobiety dyplomatki, umiejętnie radzącej sobie w środowisku zdominowanym przecież przez mężczyzn. W tym przypadku książę Leszek dysponował znacznymi środkami, sposobami, by zmusić kobietę do uległości, a jednak Kindze zamierzony cel udało się w jakimś stopniu osiągnąć. Zdumiewać może również zrozumienie i szacunek, jaki księżnej, podkreślić należy, bezdzietnej wdowie okazuje papież, jak również w późniejszym rozrachunku jej przeciwnik Leszek Czarny. Dzieje Kingi po śmierci jej męża układały się następująco. Wstąpiła do ufundowanego przez siebie klasztoru w Starym Sączu. Stało się to około roku 1280. Wcześniej wszelkie posiadane dobra rozdała, dzieląc je między klasztory, kościoły, szpitale, kontynuując fundację, a także wspomagając osoby potrzebujące. Znaczące środki przekazała klasztorowi w Starym Sączu, sama pozostając w cieniu i wiodąc żywot zwykłej mniszki. Umarła 24 lipca 1292 roku, zostawiając w klasztorze starosądeckim nie tylko swój niezwykły urok i niezłomność, ale również legendę, z którą stykają się dzisiaj liczni pielgrzymi oddający jej hołd, pielgrzymujący do klasztoru. Oddana Bogu, ludziom potrzebującym, cierpliwa, wytrwała i niezłomna, daje się poznać jako jedna, z jednej strony jako kobieta zorientowana w sprawach wagi państwowej, ukierunkowana na rozwój gospodarczy księstwa, którym zarządzała wspólnie z księciem Bolesławem, biegła w dyplomacji oraz z drugiej strony jako kobieta dominująca, umiejąca odnaleźć się w trudnych życiowych sytuacjach, szczególnie takich nowych, gdzie była nieraz narażona na presję społeczną popartą surowym prawem i zwyczajami epoki, w której żyła. Nic więc dziwnego, że Kinga uznana zostaje za osobę niezwykłą, znacznie wykraczającą poza ramy przyjęte przez średniowieczne schematy, surową klasyfikację i przeznaczenie kobiety. Dodać warto, iż w roku 1690 papież Aleksander VII ogłosił Kingę błogosławioną, natomiast pod koniec XX wieku odbył się proces kanonizacyjny. Została wyniesiona na ołtarze przez papieża Polaka Jana Pawła II. Stało się to w roku 1999. Sądzę, że przybliżając postać Kingi oraz w pierwszej części wykładu rolę kobiety, udało mi się w tych krótkich słowach pokazać Państwu nie tylko epokę średniowiecza, ale przede wszystkim niezwykłą postać świętej Kingi, osoby, no, którą w jakimś sensie jestem zafascynowany, szlakiem, której podążam. I również Państwu życzę tutaj takich podróży, gdy już będzie można bezpiecznie. Z pewnością warto ruszyć średniowiecznym szlakiem Kingi i w jakimś sensie, poznając jej dzieje, przenieść się do odległych czasów. Myślę, że taka podróż będzie bardzo pouczająca. Dziękuję serdecznie za uwagę.